Nie wystarczą liście i słońce. Potrzebna jest precyzja i dbałość o jakość. Coraz więcej osób w Polsce jest zainteresowanych hodowlą ślimaka. Co zrobić, by osiągnąć sukces w biznesie ślimaczym? O tym dziś w Agropasji. Maria Sikorska, zapraszam.
Na polskich stołach pojawiają się już nie tylko tradycyjne potrawy, ale również te bardziej niestandardowe. Musi jednak minąć trochę czasu, by Polacy docenili kolejne nowości. Tak było w przypadku owoców morza. Następne w kolejce są ślimaki. Czas spojrzeć na nie z innej strony i nie tylko od święta.
Sam proces zrobienia potrawy ze ślimaka jest maksymalnie w granicach 10 minut, także każda fantazja, wariacja na temat jest do zrobienia przez każdego. Ślimak no nie jest popularny, a zależy nam na tym, żeby właśnie spopularyzować go z tego względu, że on nie ma w ogóle tłuszczu, jest wysokobiałkowym produktem i można go łączyć w zasadzie ze wszystkim. Wydawało się, że ślimak to nie wiadomo co, a okazuje się, że to bardzo fajny produkt i bardzo prosty. Będą wszyscy zaskoczeni i nawet nie musimy mówić, że jest to ślimak, bo wiadomo, większość ludzi podchodzi do ślimaka jak do ślimaka. A to całkiem nieprawda, bo to jest mięso jak każde inne, a przede wszystkim jest beztłuszczowe.
Hodowla ślimaków staje się coraz bardziej popularna w Polsce, szczególnie dla osób, które posiadają odpowiedni teren, czas oraz środki na taką inwestycję. Czy jednak wszyscy zdają sobie sprawę z tego, że hodowla ślimaków to przede wszystkim działalność rolnicza? To przecież hodowla żywych zwierząt, przy której należy poświęcić swój czas oraz wnieść odpowiedni nakład pracy.
Produkcja ślimaka zaczyna się wczesną wiosną od wyłożenia ślimaków na stoły, na których będą się wylęgały. Tam wylęgnięte ślimaki przenosimy później do tunelu foliowego. Są to tak zwane oseski. W tym tunelu one przetrzymują te ostatnie przymrozki majowe. Następnym takim etapem jest właśnie wyniesienie ślimaków na pole, do parku, gdzie jest posiana roślina, pod którą one są i zadawana pasza. Ta praca zajmuje około 5-6 godzin dziennie nawet, to w zależności od etapu. Później praca jest o wiele łatwiejsza na polu. Zadajemy tylko paszę ślimakom, czyścimy paśniki, ewentualnie zbieramy ślimaki z ogrodzenia, bo one próbują uciekać.
Technologii hodowli ślimaka jest tak wiele, jak wielu ludzi parało się tym zajęciem. Szczególnie w Polsce, gdzie przez lata funkcjonowały małe fermy produkujące niewielkie ilości ślimaków, mogące sobie pozwolić na techniki wymagające większego nakładu pracy oraz czasu. Każda osoba poważnie myśląca o hodowli ślimaków na większą skalę i zarabianiu na niej pieniędzy musi dokonać trafnego wyboru.
Ważnym czynnikiem przy jakby tworzeniu mięsa, produkcji, mówię tutaj o hodowli też ślimaków, jest fakt, że cała hodowla, cały proces przygotowania tego mięsa finalnie trafiającego na stoły odbywa się w zgodzie z ekologią. Może być świetnym materiałem budulcowym, czy też jakkolwiek pomocnym przy pracy nad tężyzną fizyczną dla kulturystów, dla sportowców, dla ludzi, którzy po prostu dbają o sylwetkę.
Co ważne, zanim zaczniemy biznesową przygodę ze ślimakami, musimy mieć pewność, że do hodowli ślimaków pozyskamy naprawdę wartościowe okazy. Jest to o tyle ważne, że później ślimaki będzie od nas kupowała przetwórnia, która zwróci uwagę na jakość naszej hodowli.
W przypadku działania naszej firmy na tak trudnym rynku, jakim są ślimaki, jakość jest kluczową sprawą, która pozwala nam się wyróżnić na rynku. W przypadku współpracy z hodowcami stawiamy na to, aby nasi hodowcy mieli jednorodny materiał zarodowy, żeby karmili taką samą paszą i żeby stosowali tę samą technologię produkcji. To pozwala nam uzyskiwać ślimaki, które są najwyższej jakości i pozwala nam uzyskać ślimaki, które są tej najwyższej jakości z każdego miejsca w Polsce.
Szkielet i zarys technologii hodowlanej został przywieziony do Polski z Francji, jednak przez szereg lat metodą testów i adaptacji na krajowym gruncie popartych szeregiem badań stworzono unikatowy, bardzo wydajny model biznesu hodowlanego ślimaka. W Polsce firmą wyznaczającą standardy jakości ślimaków jest Polish Snail Holding. To podmiot badawczo-naukowy zajmujący się tworzeniem linii genetycznych ślimaków zarodowych systematycznie dostarczanych do odbiorców w całej Europie.
Jako firma nadzorująca mamy pod sobą sieć hodowli partnerskich i w tych hodowlach partnerskich hodowcy produkują dla nas ślimaki, które my potem przerabiamy i robimy z nich produkty sprzedawane w Polsce i za granicą.
Trzeba się liczyć z tym, że czeka nas trochę pracy i trzeba chcieć to robić. Także podejmując decyzję, szukaliśmy jakiejś firmy, która by nam pomogła w tym całkiem obcym dla nas zajęciu. No i na rynku wybraliśmy właśnie PSH, ponieważ bardzo wydawało nam się i tak rzeczywiście było dobrze, ten pierwszoroczni producenci są prowadzeni i opieka jest wyjątkowo troskliwa, jeżeli chodzi o dopilnowanie całego procesu.
Tak jak w przypadku hodowli bydła mięsnego, nie wiem, koni i tak dalej, i tak dalej. Podstawą dla każdego hodowcy jest dobry materiał zarodowy, czyli takie zwierzęta rozrodowe, które dadzą gwarancję odpowiedniej jakości potomstwa. I my jako firma szczególny nacisk kładziemy na jakość linii genetycznych, linii zarodowych ślimaka. Materiał zarodowy, który przekazujemy dalej naszym hodowcom, musi spełniać bardzo, bardzo rygorystyczne wymagania. To musi być ślimak, który daje gwarancję Po pierwsze tego, że będzie się rozmnażał w odpowiednich ilościach. Po drugie, musi to być materiał zarodowy, który daje gwarancję jakości mięsa, czyli naszego przyszłego produktu. Tu chodzi głównie o strukturę, włóknistość mięsa, także takie skomplikowane kwestie jak stopień inkrustacji mineralnych w mięśniu ślimaka.
Ponad 12-letnie doświadczenia i współpraca z Holendrami sprawiła, że Polish Snail Holding jest jedyną firmą w Polsce, gdzie przy wykorzystaniu naturalnej biologii ślimaka hodowle partnerskie dostarczają właściwie skalibrowane sztuki, hodowane w ekologicznych warunkach bez użycia antybiotyków i sterydów.
My zajmujemy się ślimakiem afrykańskim z gatunku Helix aspersa maxima. Jest jeszcze jeden gatunek, Helix aspersa miller, który jest jakby pochodną tego ślimaka Helix aspersa maxima i on też jest hodowany w Polsce, natomiast my jako firma Polish Snail Holding głównie skupiamy się na ślimaku tym właśnie Helix aspersa maxima, czyli ślimakiem dużym szarym. Z kilku powodów. Przede wszystkim jakość mięsa tego ślimaka jest taka, której oczekujemy. Druga kwestia jest taka, że wielkość tego ślimaka, wielkość tuszki, wszystko to wpisuje się w nasze tutaj ramy i w to, co chcemy osiągnąć na rynku. Zaczyna się od tego, że hodowcy zgłaszają się do nas z chęcią nawiązania współpracy i chęcią hodowli ślimaka. Taki hodowca podpisuje z nami umowę, która gwarantuje mu zbyt tego ślimaka, gwarantuje mu cenę, za którą sprzedaje tego ślimaka, a przede wszystkim gwarantuje mu pomoc naszej firmy w prowadzeniu tej hodowli. Na tą pomoc składa się seria szkoleń.
Firma Polish Snail Holding, działając na rynku polskim, stara się zwiększać świadomość i postrzeganie klienta czy konsumenta na ślimaki. Dzięki naszym zabiegom, czy zarówno w telewizji, czy też w mediach elektronicznych, mówię tutaj o internecie czy Facebooku, mamy możliwość dotarcia do coraz większej rzeszy ludzi, pokazując im, w jak prosty sposób ślimaki PSH mogą trafić na ich stoły i ze smakiem być spożywane. Wprowadzając nasze produkty na rynek polski, chcemy możliwie jak największej rzeszy pokazać mięso takie jak wieprzowina, takie jak drób i wprowadzić ten produkt na coraz większą liczbę stołów. Stąd też staramy się dotrzeć do wszystkich sklepów, aby ta dostępność produktu była coraz większa.
Polish Snail Holding to główny odbiorca ślimaka hodowlanego w Europie Środkowo-Wschodniej. Rygorystyczne badania laboratoryjne mięsa oraz stosowanie najwyższych standardów hodowlanych przez dostawców firmy pozwala jej z dumą tworzyć produkt uznawany przez smakoszy na całym świecie. Jak się okazuje, nie tylko Francja może się nam kojarzyć ze ślimakami.